Będzie pamiątka.
Tak, dziękuję ślicznie.
Tak, tak. Proszę bardzo, ja tutaj tak nastawię na razie. Na razie też zobaczę, co... Pamiętam, mówiłem o tym, nie? O tym wianuszku.
Wisi pierwszy. Pierwszy.
Wianuszek już jest dla mnie, tak?
Tak, ten pierwszy.
Dobrze. Dobrze, to ten pierwszy, ten, tak?
Tak, tak. I ten świecznik tam stoi, nie?
Dobrze, to już to. A jak tu go zdjąć? Powie pani?
Ale ja mogę go odpalić.
Ewentualnie. Jak pani może go odpalić, to będzie dobrze, nie?
Mogę go odpalić.
No. Bo nie chcę coś uszkodzić przez przypadek. Oj, oj, już by poleciało. To jest ten właśnie chyba ten drugi, nie?
To jest ten świecznik, tak, ale tutaj te świeczki to można sobie tam jakikolwiek wstawić.
A, to wiadomo, to wiadomo.
Nie? Tylko tak stawiam, żeby było wiadomo było, nie?
To wiadomo, tak aby było dobrze.
Proszę Państwa, chciałabym w imieniu Warsztatów Terapii Zajęciowej Caritas w Trzciance oraz Trzcianeckiego Domu Kultury serdecznie wszystkich Państwa powitać na czwartym Jarmarku Bożonarodzeniowym. W tym roku bardzo nam
Panie Arku,
Tak?
pogoda dopisuje, aura jest świetna.
to za ten kij 5 dych razem.
Aha, dobrze.
Witam wszystkich wystawców, którzy dojechali do nas, rozstawili swoje stoiska z
Oj, poleciało. Nie, ale to inaczej poleciało. Coś leci, dobra,
Dobra.
pięknym rękodziełem.
to dziękuję.
Witam również wolontariuszy z Gimnazjum nr 2 w Trzciance, którzy tutaj pomagają nam
<laughs> Dobrze, to ja daję tutaj 5 dych, nie? Tutaj, proszę. Proszę.
To za to
No,
sprzedawać
jeszcze taniej.
dziękuję.
pierniczki,
Dziękuję bardzo. Ja zaraz nagranie, cały czas gra nagranie.
z których dochód będzie przeznaczony na cele warsztatów terapii zajęciowej.
Ładne rzeczy.
Życzę wszystkim dalszej ładnej pogody oraz pogody ducha.
Będę dalej reklamował będę dalej w sieci. No,
Chciałabym przekazać teraz mikrofon księdzu Wawrzyńcowi Skrabie.
to na szczęście, to na szczęście. Na szczęście. Na szczęście.
Dziękuję bardzo, już został mikrofon przekazany, mam go w ręce. Bardzo dziękuję pani kierownik, która oficjalnie rozpoczęła. Ja, strona duchowa, mogę tylko pobłogosławić, a błogosławić to znaczy dobrze życzyć wszystkim kupującym i sprzedającym, żeby te święta przeżyć w takiej radości i pokoju. Niech Pan Bóg wam wszystkim błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. A co pobłogosławione, no to już kupione. Wszystkiego dobrego. Życzę dużo ciepła i miłości. Amen.
Już tyle zostało powiedziane. Życzę Państwu udanych zakupów i proszę otworzyć te portfele, ponieważ są to wyroby rękodzieła rąk własnych. One są przygotowane pod święta, ale są także przygotowane z myślą o tym, żeby poprzez zakupy wspierać osoby potrzebujące. Oby wszystkim Państwu w dniu dzisiejszym te zakupy sprzyjały, oby handlującym, sprzedającym jak najwięcej towaru zeszło, ale najważniejsze, żeby ten dzień mile spędzić. Wszystkiego dobrego.
Ten pachnący, ten skawy.
A ten skawy, no ile?
Ten 25 dych.
A taki ten Dzwonek.
15.
Jeszcze popatrzę. To będzie utrwalone.
A to ile kosztuje? 35. Ile? 35. To są mniejsze pani. Tutaj też jest. 30 plus. Nie, tak. 28. 28. Panie Arku, jak będą kupować, bo teraz nie kupują, to no właśnie.
Tak? No właśnie, na razie wyłączę.